Dzień dobry serdecznie, z tej strony M T X. E, Jest to pierwszy odcinek z MotoGP na tym kanale. Jest to odcinek z mojej ligi, e, jaką jest M R L, czyli w rozwinięciu e, Moto Racing League. To, co widzicie, to jest runda trzecia, bo pierwsze dwie rundy były tak na przetestowanie, Yy, czy będzie zainteresowanie tą ligą. Jak się okazało, zainteresowanie jest. Także to jest taki testowy sezon zero, yy, tak to nazywam i tak, tak to będzie zapisane. Także yy, jeśli o czymś bym zapomniał powiedzieć, to dam to w opisie. Miłego oglądania.
Musisz sobie zapisać chyba. Jezus, Adwe mnie, mnie będzie blokować. Kyrie eleison. Jakoś nieagresywnie do tego T jeden. Na razie takie rozpoznawcze okrążenie. Tak. Równe, równe. Tak, tak, wiem, tak, tak. Adwe nawet nie najwolniejszy. Nie no, Adwe, czemu jesteś taki wolny? O, wywalił się, dobra, po problemie. On ma numer Stonera. Co? Co było zabronione? No wiem, wiem. A mi w ogóle wczytało, że mam Marqueza. Nie wiem. Tak, tak, normalnie doliczam, ale dziwię się właśnie. Kolbek czas gotował. Właśnie jestem półtora sekundy przed nim. Ale zaraz czas dopiero. Opa, prosta startowa. Trzy, cztery i... Pół! Pan Karl, Karl pan na slocie Karl, tego, Kala Crutchlowa. Yy, możesz, nie, możesz dać menu return to pit.
O fuck. Opa. Ja. Nara. <laughs> Co tam? Dzięki, stary. Qualifying time. Drugi metr i to i grande. Jak ja was na dwie sekundy odstawiłem. Zara będzie, że pendrive'a mam. Ta, ja najgorszy. Pit start. O, jedziemy pit startem. Bo nie chcę się w ten chaos mieszać. Od następnego wyścigu startujemy ten. Ho, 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 ho. Waga ciężka. Nie wiem, czy dosłownie, ale w przenośni na pewno. Nie poprawiam się na razie. O, poprawiam się. Dobrze, że są normalne limity. O, o.
Jaki to będzie czas? Oj, nie poprawiłem się. Czy Banan wziął na pewno dobry motocykl? Tak się zastanawiam. Bo nie wiem, czy nie miał kombinezonu, ale takiego całkiem czerwonego. zero zero, nie? Oj, fuck, invalid lap. No i tyle. Ajajaj. Tyle było. Ech. A gotowałem już, nie? To było do ugotowania. Nagrywa mi się mikrofon, ale jest tylko jedna linijka. To nie wiem, czy mi pokazuje, że będę miał mikrofon na jedno ucho, czy co? Wiesz, będziesz mógł przypalić, nie? A tak to będziesz mógł pod koniec, musiał pod koniec oszczędzać. Ale... Mrówek! <laughs> Marc Marquez, który powinien być mną. Pora umierać! Dobrze, Betty! Dawaj, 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 dawaj! Uwaga! Żyję. O, tam dwóch poleciało. <laughs> Będą skargi? <laughs> Ka pniak wskakuje za kaczkę. Aha. Będziemy musieli to z pniakiem rozpatrzeć.
Ty tam trzymasz się Meti za pniakiem czy przed pniakiem? Okej. Okay. Oj, waliło się. O nie. Kurna. Chyba ta. A nie możesz niestety dołączyć, bo tutaj jak dołączasz... Jak dołączasz tutaj z powrotem, to cię, to cię tylko jako do oglądania tylko możesz wstąpić. Oj. Bo to jest prywatna sesja. To jest najgorsze. A jakbyś dołączył, yy, to tak czy tak... Yy, tak czy tak, tutaj jakbyś został ten, yy, tylko możesz oglądać wyścig. Oj. O nie! Pierwszy! <laughs> Pierwszy upadek. Kurde, rozkojarzyłem się. Pora zaczynać. Last lap, last lap. Już słyszę publikę. Mhm. Pięć? Ja pierdolę. Ja tam widziałem, że dwóch się położyło na pewno.
Dajcie mi zrobić wheelie. Ja chcę zrobić wheelie na metę. Opa! Grandissimi tutti! Opa. Grandissimi tutti, grandissimi. O. <laughs> Trzy, cztery, cyk, pyk, wyniki wyścigu. Junior nie jest ostatni. Ja pitole. Aha, i Metita wywaliło, więc Metit się nie liczy, no dobrze. No. Ta, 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 tak, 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 tak.